Kamil przechodzi zacisk Z dwa w jaskini Józefa.
Z dołu do góry.
Z góry do dołu wpadł jak śliwka w kompot. W drugą stronę jest nieco gorzej. Kamil jest klubowym specjalistą, jeśli chodzi o pokonywanie zacisków.
Właśnie kurwa widać.
Też przeklinałem. Oddychaj, oddychaj. Jak to tam wygląda? Nic nie widać. Kamil zajął całą przestrzeń. Minęła już godzina. Od, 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 o, te dźwięki to nogi Kamila, które są w powietrzu.
A ja dalej w tym samym miejscu.
I... Aha, bo tu trzeba opowiedzieć, że tu jest taka pionowa sytuacja. To nie jest poziomy zacisk, tak? Tylko my jesteśmy tutaj w dziurze pionowej. Upłynęła kolejna godzina.
Tak, zmieniłem pozycję.
Kamil zmienił pozycję, tym razem będzie próbował tak. No i idzie. Ciśnie.
Mam jeden taki tyci tyci problem.
No. Jaki? Jeden problem.
Telefon na klacie.
Jeden problem to nie problem. Ja wiem, że telefon przeszkadza. Jak go wyjmiesz, to ja go wezmę od ciebie.
Wyjmę, ale to nie można tak się poddawać.
O. Nie, no szkoda telefonu, porysujesz tego, bo to trzeba naprawdę się tam rozeprzeć tą klatą, nie? Na się poddawać, słyszysz go, my tu spędzimy całą noc. Jezus Maria, aż.
Ty!
Telefon wyjęty. Płynęła kolejna godzina.
Ciepło.
Kamil już tak rozgrzał skały po bokach.
Kurwa, już są czerwone.
Są czerwone.
Ech, ta pizza wczoraj była niewskazana.
Nic? Ani centymetra nie poszło?
Co ty, tu nie mam jak łapy zaklinować nawet.
Może złapać się gęstości powietrza.
Tak, kurwa.
Nie do wiary, nie? Upłynęła kolejna godzina. Kamil analizuje sytuację.
Trzeba.
Kurwa!
O, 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 dobrze, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, tak jest. Tak, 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 tak. Same łapy.
Lewy łokieć, lewy łokieć dobrze jest, wyszedł.
Lew, tak. O, jest.
O.
Z dwa.
Tylko szkoda, że w powietrzu.
Brawo, gratulacje.